Hej wszystkim, dzisiaj robimy part dwa odhaczanie tej oto listy. O, mogę tu bardziej Wam przybliżyć. I już pierwszą rzecz mamy odhaczoną, kosmetyczkę. W tamtym odcinku możecie się dowiedzieć, a to jest part dwa. I będzie taki ciemny ekran, ale ja będę Wam odhaczała. Walizka, mm, to nie wiem, zostaliśmy na słuchawkach. I ja szukam słuchawek. I słuchawki mam, więc już Wam pokazuję. I słuchawki odhaczamy. Mm, woda. Woda jeszcze będę chodziła do szkoły, więc jeszcze nie. Opaska w góry. Opaska w góry, opaska w góry. Gdzieś ona tutaj była, ale jej nie widzę. Czyli możliwe, że ktoś mi ją zabrał. Opaska w góry, ale nie wiem, czy jej nie włożyłam do kosmetyczki. Poczekajcie, zobaczę. Bo jest też taka opcja, że włożyłam, ale jest tylko opaska do spania, więc nie widzę tego. Mm. I pamiętajcie, głosujcie na ankiecie, bo już ją wrzuciłam. Więc opaska w góry jeszcze nie mam. Worek na bieliznę to mamy taki z Genzie. Saszetka mamy też z Genzie. O. To ja będę Wam zaraz pokazywała wszystko to, co mam odhaczone. Mm, saszetka. Poduszka. Poduszki jeszcze nie. Um, kol... Dobra. Czepka z daszkiem. Mamy. Torba. To też mamy. Telefon później odhaczamy. Ładowarka mamy. Bo mam dwie ładowarki. Tylko muszę jeszcze wziąć kostkę. Ym, zaraz Wam wszystko pokażę. I to wszystko, więc pierwszy punkt kosmetyczka. I już Wam pokazuję kosmetyczkę. O tak wygląda kosmetyczka. Kolejną rzeczą to słuchawki. Słuchawki, już Wam pokazuję. O, słuchawki. E, później worek na bieliznę. To tutaj mamy. O, hop. Mm, będziemy zaraz pakować bieliznę. Em, saszetka.
O, saszetka taka. Mogę trochę rozjaśnić, bo jest za jasno. Poczekajcie. O, tak. I czyli saszetka mamy. Czapka z daszkiem. Jeszcze będzie odcinek, jak dokończam tą bransoletkę, co wam mówiłam. Czapka z daszkiem mamy. Torba. Już wam pokazuję, jaka torba. Taka, jak gdzieś będziemy szli. O, taka. Czyli mamy. Ładowarka to mam w takim opakowaniu. Już wam odpakowuję. I tu mam ładowareczkę. Mogę tam coś jeszcze włożyć, ale nie jestem pewna. I myślę, że to wszystko będziemy musieli zmieścić do walizki. No i e, mamy wszystko jak na razie i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć rzeczy z szesnastu, czyli jeszcze dziesięć i będziemy mieli wszystko. Więc ja czekam jeszcze na walizkę i wy czekacie na odcinek spakowania walizki. A teraz przygotujmy sobie em, bieliznę. Więc ja muszę wyjąć tą bieliznę. Nie będę wam za bardzo pokazywać, ale pokażę wam tylko staniki mm, i skarpetki. Więc biorę tylko dwa staniki. Jeden taki i jeszcze muszę znaleźć jeden. Yy, czekajcie, muszę znaleźć jeszcze jeden stanik. Taki bardziej wygodniejszy. Może coś wam nagram z właśnie tego wyjazdu. I już yy, znalazłam tylko jeden stanik jak na razie. Yy, I resztę staników nie biorę, więc jeden biorę. I stópki, a skarpetki to już, już się będę bardziej pakowała, więc taki stanik i takie stópki z kotkiem. Możecie mnie poprawić, jeżeli źle mówię. Więc y, tutaj mamy i nie zapisałam y, o kilku rzeczach, ale ja to pamiętam, bo musimy wziąć zeszyt. O, poczekajcie, o ten z jednorożcem. Naklejki.
I to do ładowania, więc damy do tego pudełeczka oto. Więc poczekajcie. Bierzemy to i portfel będę musiała wziąć. Więc y, już to wszystko musimy teraz spakować. To, co nie jest mi potrzebne. O, spakowałam. Yy, naklejki zeszyt wezmę później. No i Instaxa oczywiście będzie trzeba wziąć. Yy, no i yy, kosmetyczkę wiecie jak już spakowałam, więc tego Wam nie pokażę. Walizkę dzisiaj też Wam pokażę, jaką mam. Yy, I jeszcze jedną rzecz wezmę, której nie mam na liście, lub dwie, więc biorę jeszcze drugą rzecz i już Wam mówię, co biorę. I biorę takie rzeczy, więc już Wam pokazuję. Jak czytacie, to mi polećcie, która część jest najlepsza, bo jeszcze jestem przy pierwszej, znaczy przy drugiej. Tu jest Emi i Tajny Klub Super Dziewczyn z zakładką. I taka podkładka jakby na statyw, czy coś jakbym chciała nagrać. Więc to wszystko będziemy musieli zmieścić do walizki. Y, jeszcze biorę kroksy. Organi- tu mam takie organizery, ale kosmetyczkę już wzięłam inną, a nie tą. To jest bardziej mm, na kosmetyki, ale jak tą już wzięłam na kosmetyki i na takie bardziej pielęgnacyjne rzeczy, to tej nie biorę. A tu mam organizer na pędzle, ale nie biorę tego organizera na pędzle, bo żadnych pędzlów nie biorę. Yy, I to wszystko. Jeżeli bym chciała jeszcze mm, na przykład, nie wiem, wziąć mm, rysik, bo na pewno rysik biorę, już Wam pokazuję jaki, bo nigdy Wam nie pokazywałam. O taki rysik. I wezmę tablet, tylko muszę go naładować i go też damy do walizki, bo ja będę używała tylko telefonu, bo ja Wam pokażę, jakie mam etui. Czekajcie. Etui mam takie i mogę w każdej chwili sobie przyczepiać to, więc ja Wam to pokażę, tylko ja muszę to zrobić tak, żeby nie było widać mojej twarzy, więc zrobię o tak. I właśnie ta naklejka się przylepia wszędzie, na lustro, na szyby, więc to jest mega plus. Więc ja teraz pakuję.
Ok, jesteście już etui. I będę musiała też wziąć e, ćwiczenia. Mm, ale ja myślę, że nic nie będę robić, więc nie wiem, czy będę brała. Mm, a jeszcze weźmiemy tą kostkę, ale to później, bo to jest ozdoba na mojej toaletce. No i spakowałam wszystko to, co bym mogła. Yy, I to wszystko na tyle. Ten odcinek był najdłuższy według mnie, a miniaturkę zaraz zrobię, tylko muszę ułożyć wszystkie rzeczy na miniaturkę. No i wybierajcie już plecaki, bo do dzisiaj do dwunastej jeszcze robimy y, tutaj właśnie to głosowanie, więc ja daję przerwę, robię miniaturkę i zaraz wrócę do Was. Uwaga, update, znalazłam jeszcze jeden stanik. Dobra. Mini. I ja z Wami już kończę i dajcie mi znać, co się Wam najbardziej podoba, a ja pokażę Wam trzy dzisiejsze rzeczy, które ostatnio miałam w paczce. Dziękuję H M. Taka torba, kosmetyczka i czapka. To było wszystko na tyle. I tak zawsze będę trzy lub dwie rzeczy pokazywała Wam na odcinku. Co chcecie z, tej, z tych rzeczy zobaczyć i gdzie je kupiłam, bo tu mam różne, a ta torba, czapka i kosmetyczka były kupione w H M. Dziękuję, pa!